Hej wszystkim, witam Was w kolejnym podsumowaniu tygodnia. Naszym celem dalej są Sanguine Legsy i witam Was w odcinku dziewiątym. Przechodzimy sobie do tego, co działo się po odcinku ósmym. Dość długo nie było odcinka, bo nie miałem jak nagrywać, a troszkę się już teraz nazbierało. Mamy poniedziałek trzeciego marca i zaczynamy sobie omawianie to, co działo się właśnie po ostatnim odcineczku. Tu sobie załączymy nasz notatnik, wszystko mamy pozapisywane. I najpierw sobie zaczniemy od tego, co by było, gdybym na dzień dzisiejszy sprzedał potrawki z tamtego roku, które jeszcze chomikuję niektóre. Niektóre się sprzedały po fajnej cenie, a niektóre jeszcze trzymam, bo chcę za nie wynieść jak najwięcej. To gdybym na dzień dzisiejszy to sprzedał, no to byłaby to kwota dwieście czterdzieści dwa miliony osiemset dwadzieścia dwa sto sześćdziesiąt jeden, więc jest to kwota mniejsza niż była tutaj na przykład ósmego w lutym, bo tutaj było dwieście sześćdziesiąt, tu było nawet dwieście sześćdziesiąt sześć, tu nawet najwięcej mieliśmy dwieście sześćdziesiąt osiem dwunastego, dwudziestego ósmego grudnia, więc tu była fajna cena, więc na dzień dzisiejszy jeszcze to trzymamy, jeszcze mamy czas, a tak naprawdę no, będziemy to musieli sprzedawać, myślę gdzieś tak może już w czerwcu zaczniemy na początku to wszystko wystawiać już, po jakiej tam cenie to będzie, no bo no nie będzie sensu tego trzymać dalej, skoro w sierpniu i tak zaczniemy jeszcze raz robić ten event sierpniowy, na który się aktualnie przygotowywuję, więc póki co nie ma ekspienia Knighta do sześćsetnego levela, do tego wrócimy dopiero później, jak się już przygotuję maksymalnie do tego eventu sierpniowego, także na tych odcinkach tutaj będzie troszkę mniej tego ekspienia. I tutaj mamy jeszcze taką informację, <clears throat> tak dla ścisłości, jakby ktoś był zaciekawiony. Gdyby ktoś miał jedną, jednego Hulka na trzydziestym piątym levelu, no to gdyby w sierpniu zrobił sobie event i na przykład na dzień dzisiejszy sprzedał to wszystko, co tam ma, no to zarobiłby na tym dwa miliony pięćset osiemdziesiąt pięć tysięcy siedemset osiemdziesiąt siedem golda, jeśli by to robił drugi raz takim Hulkiem, a jeśli by to robił pierwszy raz, no to zarobiłby na tym pięć milionów sto siedemdziesiąt jeden tysięcy pięćset siedemdziesiąt cztery golda. Także myślę, że taka jedna postać na trzydziestym piątym levelu dałaby nam pięć K K zarobku, gdy sobie zrobimy nową, a jeśli nie, no to to jest dwa i pół miliona. I tutaj mamy jeszcze zysk z dwudziestu pięciu postaci na koncie, bo do sierpnia na pewno wejdzie już ta aktualizacja z Monkiem i wejdzie też to, że będziemy mogli mieć na koncie dwadzieścia pięć postaci, a nie dwadzieścia, więc po-, powiedzmy, że możemy już liczyć zysk z dwudziestu pięciu postaci, zakładając, że je mamy wyekspione do trzydziestego piątego levela.
No i gdybyśmy mieli takie całe konto trzydziestych piątych leveli, tych dwa-, dwadzieścia pięć postaci na koncie same i robimy to pierwszy raz, no to taka, to, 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 to jest tak dla, y, zaciekawienia, to nie jest takie coś, co ja osiągnę, tylko tak z ciekawości sobie to policzyliśmy. No to gdybyśmy to robili pierwszy raz, no to tutaj mamy na tym, na dzień dzisiejszy przynajmniej, zarobek sto dwadzieścia dziewięć milionów dwieście osiemdziesiąt dziewięć trzysta pięćdziesiąt golda, więc jest to, myślę, fajny zysk jak na dwadzieścia pięć postaci. E, a jeśli byśmy to robili drugi raz, e, bo na przykład mamy całe konto trzydziestych piątych leveli, dwadzieścia pięć postaci tam jest na koncie, no i w tamtym roku to robiliśmy, no to za rok zostawiamy sobie to konto, nie kasujemy go, no i za rok mamy, e, zysk sześćdziesiąt cztery miliony sześćset czterdzieści cztery sześćset siedemdziesiąt pięć golda, więc myślę, że i tak warto sobie takie konto zatrzymać i po prostu z roku na rok składać na to składniki, no i właśnie raz do roku korzystać z tego konta, kupić najwyżej ten premium account. Aha, bo tu jeszcze premium account by dochodził, zakładając, że go nie mamy, bo kupi-, kupujemy raz na rok. No to tu około dzie-, dzie-, dziesięć K K trzeba, myślę, odjąć. Nie będziemy tutaj sprawdzać na markecie aktualnej ceny, czy to jest dziewięć, siedemdziesiąt czy dziesięć K K. No to nawet jakbyśmy tu mieli dziesięć K K na paka, na to konto, no to tutaj mamy i tak pięćdziesiąt cztery K K zarobku. To i tak jest, i tak wychodzimy na plus, także nawet by się opłacało kupić premium accounta na, e, takie jedno konto. E, ja sobie aktualnie w tym roku przynajmniej jest taki plan, żeby zrobić to osiemdziesięcioma harami. Jeśli to nie wyjdzie, no to na sto procent będzie to sześćdziesiąt postaci, a czy będzie osiemdziesiąt, no to się jeszcze zobaczy. Póki co dążymy do tego, żeby było osiemdziesiąt, ale czy nam się to uda, czy nie, no to zobaczymy dopiero w sierpniu. Mamy jeszcze sporo czasu, więc, yy, będziemy gdzieś tam do tego dążyć, żeby to było osiemdziesiąt postaci. Yy, I no i w sumie na, na tyle, jeśli chodzi o ten sierpniowy event. Tutaj jeś-, będziemy się bardziej tak tutaj to podsumowywać dopiero jak to w sierpniu skończę tymi postaciami. Ile razy robiłem to pierwszy raz, ile postaciami robiłem to drugi raz. Także wszystko gdzieś tam będziemy sobie tego liczyć i ile mamy tych składników, ym, tych rzeczy z tego eventu nazbierane. Przechodzimy sobie teraz do tamtej soboty po tamtym odcinku. Tutaj zrobiliśmy zysk ponad trzy i dwa K K. Sprzedaliśmy Nose Ringa za jeden i jeden, ponad Ice Application za ponad pięćset k się sprzedało, Steamiki poleciało nam sto dwadzieścia tysięcy, Supreme Cube sprzedałem, czyli tą kostkę na teleportację sprzedałem za jeden siedem, ogólnie sprzedaję za dwa, ale jak miała mi pójść za jeden siedem, to też warto, zawsze to jakiś zysk. No i W Z jeden dwa trzy dwieście k i dwieście punktów na backpack, co nam dało sześć i pół tysiąca golda. Niedziela to mamy zysk cztery i sześć K K ponad, spadł nam Lion Spellbook tutaj z Drumę, także spoko, w niedzielę akurat.
Timira dała nam jedenaście C C, dwieście punktów na backpack, sześć tysięcy siedemset punktów. Itemki do Gina sto trzydzieści K, no i W Z jeden dwa trzy dwieście K. Tutaj nie było expa w tą niedzielę. Przechodzimy sobie do poniedziałku, to mamy zysk ponad trzysta sześćdziesiąt dwa tysiące. Timirka dała nam pięć C C, itemki do Gina trzysta jeden, dwieście golda i dwieście punktów na backpack, sześć tysięcy dziewięćset punktów. We wtorek zrobiliśmy zysk tylko dwieście siedemdziesiąt siedem osiemset siedemdziesiąt pięć golda, no i tutaj były tylko W Z dwieście K. Tutaj prawdopodobnie był event z cupcake'ami, więc tym się zajmowałem, więc nic tutaj więcej nie robiłem. Nie robiłem. <clears throat> Przechodzimy sobie do środy, zysk ponad trzysta K, Drume pięć C C, Timirka też pięć C C, dwieście punktów na backpack, siedem tysięcy sto punktów, no i W Z jeden dwa trzy dwieście K. Czwartek to był zysk dwieście pięćdziesiąt sześć sto trzydzieści trzy golda, W Z jeden dwa trzy tylko dwieście K i nic więcej nie zrobiliśmy. W piątek to był zysk dwieście siedemdziesiąt tysięcy trzysta siedemdziesiąt golda, dwieście punktów na backpack, siedem tysięcy trzysta, Timirka dziesięć C C, no i W Z jeden dwa trzy dwieście K. Sobota to była strata sto osiemdziesiąt cztery pięćset trzydzieści trzy golda, Timirka nam poleciało sto dziesięć tysięcy, czyli te jedenaście C C, no i dwieście punktów na backpack, siedem i pół tysiąca punktów. I tutaj za każdym razem, no może nie za każdym razem, ale w większości odcinkach każdy się pyta, co to jest te dwieście punktów na backpack, no to jest odcinek specjalny na moim kanale, gdzie <clears throat> tutaj wyjaśniam, jak zrobić tą misję. To jest ta misja z tentu na, na, na tej wyspie, to jest misja ta stealth. Jak coś, to mogę w komentarzu podrzucić linka do tej misji, jak to należy wykonać, żeby te dwieście punktów dostać. No i za piętnaście tysięcy punktów możemy sobie odebrać Rakon Backpacka, który możemy sprzedać za ponad, nie wiem, jeden K K tam na markecie, więc taki dla zysku to tak właściwie robię. Niedziela to był zysk pięćset pięćdziesiąt jeden siedemset trzydzieści golda, Timirka siedem C C, Druma pięć C C, dwieście punktów na backpack, siedem tysięcy siedemset. No i tutaj był trzydziestominutowy ham na Summer Elfach, jedenaście K K Expa, to był boost lustra, no i balans trzysta dwadzieścia pięć siedemset dziewięćdziesiąt trzy golda. I tutaj też sprzedałem Belted Cape'y, wszystkie, które miałem, pięćset dziewięćdziesiąt pięć pięćset golda. Poniedziałek to była strata sto dziewiętnaście trzysta dziewięć golda, dwieście punktów na backpack siedem tysięcy dziewięćset, no i na Timirka spadła jeszcze tylko trzy C C. We wtorek to był zysk jeden i dziewięć ponad, dwieście punktów na backpack osiem tysięcy sto punktów, Timirka trzynaście C C, no i Supreme Cube, kostka na teleportację za dwa K K poleciała. Środa to była strata dwanaście tysięcy pięćset czternaście golda, Timirka sto siedemdziesiąt tysięcy i dwieście punktów na backpack osiem tysięcy trzysta punktów. Czwartek to był tylko zysk sześć tysięcy osiemset dziewięćdziesiąt siedem golda, Druma sześć C C, Timirka sześć C C, no i dwieście punktów na backpack osiem i pół tysiąca punktów.
Piątek to był zysk ponad jeden K K, Psychical Amplification się sprzedał za jeden i jeden, Duma jeden C C, dwieście punktów na backpack osiem tysięcy siedemset, no i Timika cztery C C. Sobota to była strata sto sześćdziesiąt tysięcy sto czterdzieści pięć, dwieście punktów na backpack osiem tysięcy dziewięćset, no i Timika siedem C C. Niedziela to była strata aż osiem i dziewięć K K, Timira pięć C C, trzydziestoseminutowy hunt na Summer Elfach, boost lustra i z eventu, z cupcake'ów był więc zwiększony exp jeszcze, no to tu mieliśmy piętnaście K K expa na godzinę, no i balans trzysta dziewięćdziesiąt siedem, siedemdziesiąt dziewięć golda i wbiłem pięćset piąty level. W Z tutaj zdążyłem tylko na W Z dwójkę iść, to cztery C C mi wpadło. No i tutaj dwieście dwadzieścia pięć Tibia Coinsów za dziewięć miliona trzysta trzydzieści siedem pięćset golda. Na paka musiałem tyle sobie wydać. Poniedziałek to był zysk ponad milion K K. Timika pięć C C i tutaj dwa Part of Cube sprzedałem za osiemset K, po czterysta za jedno, więc i tak się opłacało, zawsze jakiś zysk. Ogólnie sprzedaję za jedną pięćset. W Z jeden dwa trzy dwieście K mi wpadły. We wtorek to był zysk dwieście dziewięćdziesiąt cztery osiemset trzydzieści siedem golda. Aha, tu nas zaraz wyloguję, bo mamy S S A. To się wylogujmy. A my omawiajmy dalej. No, we wtorek zysk dwieście dziewięćdziesiąt cztery osiemset trzydzieści siedem golda, Timika cztery C C, no i W Z K dwieście K. Środa to był zysk dwa i jeden ponad K K, Timika cztery C C, no i Suprema Cube, ta kostka znowu za dwa K K, czyli dość często mi się to sprzedaje. I W Z K jeden dwa trzy dwieście K nam wpadło. Z, yy, przechodzimy sobie do czwartku. Tutaj mamy zysk trzysta pięćdziesiąt pięć pięćset czterdzieści dwa golda, Timika siedemnaście C C, no i W Z K jeden dwa trzy dwieście K. W piątek tutaj był zysk trzysta sześćdziesiąt trzy pięćset siedemdziesiąt osiem golda, to był ten piątek ostatni. I tutaj trzy Galten Satchele za dwadzieścia pięć Tibia Coinsów zostały sprzedane, czyli w okolicach jeden K K tutaj za te trzy Galteny. No i W Z jeden dwa trzy dwieście K nam wpadły. Te Galteny Satchele możemy odbierać raz na miesiąc, jeśli zrobiliśmy sobie dostęp na Drumę i wykonaliśmy tam jeszcze jednego questa. No, już nie pamiętam jakiego, ale to był ten... Tam są dwa bossy, jest Drume i tam na dole jeszcze jest jeszcze jeden i tam jeśli robimy na niego te kilka misji na początek, no to potem możemy sobie te Galtena Satchele odebrać raz na miesiąc. W Z jeden dwa trzy dwieście K nam jeszcze wpadło. Sobota, dzień przedwczorajszy, zysk dwieście trzydzieści siedem pięćset sześćdziesiąt dziewięć golda i tutaj była tylko Timria i wpadło nam tylko pięć C C. Niedziela to był zysk siedemset osiemdziesiąt jeden osiemdziesiąt pięć golda, to był dzień wczorajszy. No i mamy z Timiki sześć C C, no i tutaj był godzinny hunt z racji tego, że w marcu mamy podwojoną liczbę y, nagród odbieranych z lustra, więc jako tako, że boost jest na trzydzieści minut, no to zdublowany, no to mamy godzinę tego hunta, no i to zawsze jest w niedzielę i nawet bardzo fajnie, bo jak za tydzień będzie właśnie Double Expik, no to w niedzielę sobie odbierzemy tego zboostowanego expa z lustra. Pójdziemy na, na expa, bo mamy double expa. No i jeszcze aktywujemy sobie trzy playe na expa z kartek, bo mamy już tyle nazbieranych, więc będzie bardzo fajny expik, myślę, przez te dwie godzinki hunta sobie też porobimy, żeby te playe skasować. No i tu mieliśmy godzinnego hunta na samych elfach, dziesięć K K expa na godzinę, no tam było prawie jedenaście, bo dziesięć i siedemset było, może i nawet było w pewnym momencie jedenaście, ale też tylko na chwilkę. No i balans to był siedemset dwadzieścia dziewięć, pięćset trzydzieści siedem golda, no i wczoraj wbiłem pięćset szósty level. Byłem jeszcze na W Z jeden, dwa, trzy, co nam dało dwieście K. No i poniedziałek jest dzień dzisiejszy, mamy dalej te trzy fotki z Tibia Drona na, na markecie, one się jeszcze nie sprzedały. Jutro jest wtorek, potem jest środa, no to w tą środę, co teraz będzie, mamy kolejne rozdanie nagród na Tibia Drone, więc jeśli ktoś sobie jeszcze tego nie wykonał, no to zachęcam, żeby tam sobie to zrobić, no i zobaczyć, co w środę po S S-ie dostaniecie w depo. Czy dostaniecie samego parcela z listem, z informacją, które mieliście miejsce, czy dostaniecie jeszcze coś. Przypominam, że za każdy udział w Tibia Drone, za każdą zrobioną falę dostajemy dziesięć punktów, a za nazbieranie dwa i pół tysiąca punktów możemy sobie odebrać od tamtego N P C, co tam stoi, Tibia y, Boxa, czy coś takiego. To jest takie czerwone pudełko. No i tam za dwa i pół tysiąca punktów możemy to odebrać. No i tam też jest jakaś losowa potka z Tibia Drone, więc warto sobie zbierać punkty. Tam jeszcze można zdobyć mounta i można zdobyć outfit, ale to już trzeba chyba osiem tysięcy punktów, a na outfita to chyba dwanaście tysięcy pięćset. Także raz nazbierać na outfit, raz na mounta, a potem już właśnie zbierać punkty na, na te boksy, żeby sobie to odbierać, bo zawsze tam na pewno trafi się jakaś potka, a kto wie, może Stamina Extension dostaniecie. Kto wie, może ja też dostanę. Zobaczymy, co w tym tygodniu będzie. Dzięki za oglądanie tego odcinka. Jak ktoś jest nowy na kanale, no to zachęcam do zostawienia subskrypcji na kanale. Możecie też zostawić łapkę w górę pod tym odcinkiem, komentarz dla zasięgu, a my widzimy się w kolejnych odcinkach podsumowujących, gdzie dalej będziemy sobie zbierać na te sanguinowe legi. Na ten moment mamy dwieście dwadzieścia, czyli jeszcze połowę musimy gdzieś tam nazbierać, bo w okolicach mierzy czterysta K K będziemy kupywać te sanguinowe legi. Może nam się uda za trzysta dziewięćdziesiąt, może trzysta osiemdziesiąt. No kto wie, no, na dzień dzisiejszy nie mamy jeszcze tyle, ale myślę, że spokojnie gdzieś tam przed sierpniem, może już w lipcu sprzedamy te potrawki z tamtego roku, więc tam też powinno wyjść dwieście K K, więc powinniśmy mieć ponad czterysta K, czterysta K K do tamtego momentu. No i gdzieś tam właśnie wakacje myślę, że kupimy sobie na spokojnie te sanguinowe legi. Także dzięki za oglądanie, trzymajcie kciuki, żeby nam się udało, bo na pewno nam się uda i spotykamy się w kolejnych materiałach na moim kanale. Do zobaczenia, pa pa!